Coś się tu dzieje, proszę państwa. Kurwa. Ładnie wywaliło. Patrz, Baltik, twoje drzewo, kurwa. Ładne jaja. E, opisując, jest to sosna olbrzymia. No niestety. Niewidocznie nie aż taka olbrzymia. Wow, ale ją wywróciło pięknie. Nieźle. Za dużo siły miałem i mnie trochę denerwowało to drzewo, to sobie się tak przewróciło. O! Piłeczka. Masz tu. Dobra, ty.